Hej, witam was wszystkich w moim pierwszym filmiku Minecraft z serii Minigames. Takie coś jak T N T Run, Prop Hunt, czyli Hide and Seek, Oids. Nie wiem, tego jeszcze nie próbowałam, ale no jeszcze Paintball i w ogóle.
Jezu.
A więc no jest tu też ze mną Angela, zaraz się przywita. No i myślę, że pójdziemy sobie najpierw na T N T Run. No i jeszcze <laughs> jestem Patulka jeden dwa trzy pięć. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Wiedzcie, że to jest mój pierwszy filmik, więc proszę o wyrozumiałość. No i zaraz tylko z tą arenką oczywiście.
Dlaczego?
E, dobra, no i teraz Angela <laughs> znowu się przywitaj. No.
Hej.
Wykaż trochę emocji, wykaż trochę emocji, ci mówię.
Mówię, bo... Siema!
O tak. <laughs> Zapewne nie wiesz, do kogo się witasz, ale ta osoba, te osoby bardzo życzyłyby sobie, żebyś to zrobiła.
Nie Thanuja. Ta Thanuja, czy co to jest?
O. Nie, co ty? N- nie mów o nim. O dobra, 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 jest.
To kto?
Nie takie, powiem ci.
Co?
<laughs> Okej, spoko.
Paweł!
Co?
Paweł, powiedz mu, żeby ją zostawił! Nic zapomniałem.
Aha, myślałam, żeby, że powiedziałaś na py. Ale to nie jest na py, bo to jest na... A nie, to jest na py. Przecież. Albo na wy.
Co?
O.
Patrycja, Wiktor?
Nie, co ty? Ej, ty, to nawet się świetne. Ale nie o to, nie o to chodzi. Okej, powiem ci, jak przyjedziesz, spoko?
To.
Na razie nie mogę, bo zapeszę. I bom, bom. Możliwe, że... Czy ktoś to widział?
Co?
Ła!
No, no jesteśmy. Wow. Angela.
Co?
<laughs> Nic, tylko ja sobie tak mówię po prostu. No, a przedtem to wykazałaś emocje, naprawdę. Hej. Świetnie. Mm, Angela, Angela. Mm. Angela, trzymasz kciuki?
Trzymam, nie wiem za co.
Co?
Trzymam i nie wiem za co.
Nie, bo na razie chodzi o Minecrafta.
Aha.
Nom. Oj, zaraz spadnę. O. Okej, jak na razie. Spoko. U, dobra, przegrałam. Spoko. Spoko. Nie no. Okej. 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 O. No i także hide and seek na inną okazję. Jeżeli ktoś wie, co to jest. Bo Angela na pewno nie wie. Prawda, Angela?
Mhm.
Jak ty robisz? Wow. Ale to nie jest to, o czym chcę ci powiedzieć.
O czym chcesz mi powiedzieć?
Mówiłam ci, jak przyjedziesz, to ci powiem. A równocześnie pokażę.
Teraz mi powiedz.
Co?
Teraz mi powiedz.
Czemu?
No tak.
O, wygrałam! A ty jakbyś, gościu, taki postrzelony. O. No patrzcie, jaka jestem ładna. No patrzcie, no. Okej. I pum! Czekaj, to jest duża? O kurde. Zawsze na dużej jest tak mało osób, a na małej to latają normalnie jak mrówki. O, ktoś tam już był. Halo?
Co, co?
<laughs> Hello, hello. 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 <laughs> Lol. Nie. Nie. Hello.
Zapewne nikt nie wie, o co chodzi. Angela, jak myślisz, jaka jest lepsza technika? Skakanie czy bieganie?
Nie mam bladego pojęcia.
No ale wymyśl coś.
Skakanie czy co?
Skakanie czy bieganie?
Raczej bieganie.
A, no spoko. Bo przez skakanie tracisz mniej miejsca, czyli to ci pomaga, a przez bieganie, no to tracisz właśnie więcej miejsca, no nie, ale przez bieganie to yy, nie ten, no, yy, nie tak szybko spadniesz, a jak skaczesz, to czasami ten zawsze spadasz. Choć ja już jestem trochę doświadczona. Ale ten... Ale to ma lagi. Ale lagi. Ale lagi. No, to jest Meloncraft. Jest tu hide and seek, o czym Angela w ogóle nie wie. Jest tu T N T Run. O nie, muszę spać na dobrą. Oj, ale... Nie no, nie fuks, bo tego nie powiem. Siam, siam, dobra, już chyba nikt nie przyjdzie. Spadamy! Spadamy! Okej, no. I to by było na tyle. Żegnam się z wami. Cześć!